I teraz możemy sobie tutaj dać nazwę naszego tutaj wydarzenia jako title. Pyk. I może sobie uruchomimy to wydarzenie tutaj w live serwerze. Na początku zaczniemy sobie od stworzenia pliku o nazwie wydarzenie HTML. Sobie też tutaj pozwolę to przesunąć trochę na bok. Tutaj możemy sobie to menu zamknąć, nie będzie nam potrzebne. I stworzymy sobie plik wydarzenie.html. Na razie tutaj nic innego nie będziemy potrzebować i użyjemy tutaj wykrzyknika, aby stworzyć podstawową strukturę HTML. Ja sobie jeszcze sprawię, żeby się nam tekst zawijał. Te dwa elementy meta możemy sobie usunąć i zamienimy tutaj z języka angielskiego na język PL. I teraz możemy sobie tutaj dać nazwę naszego tutaj wydarzenia jako title. Pyk. I może sobie uruchomimy to wydarzenie tutaj w live serwerze. Go live sobie dajmy. Bo widzicie, title nam ładuje. Następnie co będziemy musieli zrobić? W head umieścimy title i dodaj sekcję stylów, więc sobie teraz dodamy naszą sekcję stylów. Bo mamy sekcję stylów, gdzie na razie nic nie będziemy ustawiać. Dobrze, następnie nagłówek strony, czyli będziemy musieli sobie stworzyć header, czyli zaczniemy od zrobienia właśnie headerka i tutaj chcemy dać zdjęcie, na przykład plakat wydarzenia lub zdjęcia zespołu. Jeżeli nie macie dostępu do ChatGPT, mimo tego, że jest on darmowy, możecie skorzystać z Unsplasha i tutaj sobie jakiś obrazek wyszukać, na przykład koncert, ja sobie tutaj napiszę, albo plakat. O, na przykład coś takiego. To widzicie, jest darmo. Możemy sobie tutaj otwórz grafikę w nowej karcie i możemy sobie tutaj linka tego skopiować. I teraz możemy sobie dodać tutaj ten obrazek, czyli nasz image tym source'em. Zobaczymy, że ładuje nam go tutaj bez problemu i dodamy sobie tutaj ID dla tego obrazka o nazwie header image. I teraz następnie w headerze damy sobie H1 nazwą wydarzenia, czyli nazwę wydarzenia sobie tutaj skopiujemy z naszego ChatGPT. Następnie musimy stworzyć nawigację, więc stworzymy sobie nawigację i w tej nawigacji utworzymy sobie UL, czyli listę z elementami li razy 2, czyli dwa linki będziemy mieć, które będą zawierać A. Pierwszy będzie nas przekierowywał do program, a drugi nas będzie przekierowywał do hashtag formularz i to będzie tutaj zapisz się. Mamy nasz plakat, mamy nasz tutaj tekst i mamy program i zapisz się. Następnie za headerem stworzymy sobie tutaj element main, w którym dodamy sobie section o ID program. I tutaj sobie stworzymy H2 o nazwie program. Elementy article, które opisują jeden punkt programu, na przykład koncert, warsztat, prelekcja i każdy z tych elementów będzie miał obrazek, nagłówek oraz krótki opis w P.